Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Dzisiaj odcinek numer sto jedenaście. No, powiem Wam, że bardzo ciekawe czasy nastały. Większość pracowników biurowych została wręcz zmuszona, użyję takiego słowa, do pracy w domu. No więc jest to ogromny test dla pracy, dla zarówno pracodawców, jak i pracowników, jak w tych nowych realiach biznesowych, które przyniósł nam koronawirus na całym świecie, się to wszystko będzie w tej chwili dobrze układało i działo. No, to jest ogromne wyzwanie. Trzymam tutaj bardzo mocno kciuki przede wszystkim za hmm, otwartość pracodawców, ale też i rzetelność pracowników, no bo to chyba kombinacja tych dwóch elementów pozwoli wielu firmom przetrwać te nietypowe czasy, tak to ujmę. No i zobaczymy, jak sobie z tym cały świat poradzi. No, branża B S S-u jak najbardziej też jest postawiona w takiej no, mocnej dyscyplinie pracy, dlatego że no, jest, są to zmagania kilku różnych elementów. Z jednej strony dostarczenia usług, które są zakontraktowane przez klientów zewnętrznych, czy też wewnętrznych w przypadku shared serwisów i globalnych centrów usługowych, ale z drugiej strony no to wszelkie zapewnienie bezpieczeństwa danych. No jakby nie było, w tej chwili w obszarze pracy zdalnej cała masa danych jest dostępna na komputerach pracowników w ich domach. No i pytanie brzmi, jak tutaj jest z zachowaniem bezpieczeństwa. Jestem absolutnie przekonany, że te normy są odpowiednio spełniane, ale to jest taki element codziennej pracy świata B S S-u, który należy mieć z tyłu głowy i pamiętać o tym, aby rzeczywiście zachować wszelkie możliwe standardy bezpieczeństwa danych, nad którymi pracuje sektor nowoczesnych usług dla biznesu. Przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Skoro dzisiaj poniedziałek, no to domyślacie się, że będę mówił o ciekawych osobowościach świata B S S-u. I tak właśnie będzie. Moim dzisiejszym bohaterem jest Marcin Łukasik, który jest dyrektorem sprzedaży w firmie Unicall. To nie jest jego jedyne zajęcie, dlatego że z jednej strony w ramach Unicallu odpowiada on za sprzedaż, rozwój firmy, ale też i pośrednio przekłada się na zarządzanie samym centrum typu Contact Center, bo firma Unicall świadczy usługi Call Contact Center w Polsce, ale też i w innych krajach Europy Wschodniej, czyli całego regionu C E. A drugą działką, którą Marcin zajmuje się również od czterech lat, no to jest członkiem zarządu w firmie Raccoon Search, a to z kolei jest podmiot, który został stworzony no już blisko cztery lata temu i zajmuje się generowaniem leadów, zarówno tych dedykowanych, współdzielonych, ale także i tworzeniem i zarządzaniem bazami danych, co w dzisiejszych czasach jest całkiem ciężkim kawałem chleba, mając na uwadze wszelkie kwestie dotyczące RODO, ochrony danych i tak dalej, i tak dalej. W ramach Unicalla, bo tutaj zrobię krok wstecz, Marcin jest już obecny siedem lat. Tak, siedem lat historii i to tam rozwijał swoje główne umiejętności, jeśli chodzi o obszar Call Contact Center, ale miał do tego też dobrą szkołę, dlatego że wcześniej pracował w Contact Center spółka z o o oraz w Call Center Poland. No a to takie dwa podmioty, które jak się mówi o rynku Call Contact Center w Polsce, to stanowiły podwaliny pod rozwój i całej branży Call Contact Center w naszym kraju. Także Marcin Łukasik, człowiek, który ze światem Call Contact Center związał się już ładnych parę lat temu i to tutaj wpływa na rozwój tego sektora. W ramach Unicalla mm, upatrzył sobie kilka branż, którymi się na co dzień zajmuje i rzeczywiście tutaj jego firma bardzo prężnie wspiera chociażby takie sektory jak bankowość, farmacja, ale co jest bardzo ciekawe, Unicall również świadczy usługi dla na przykład UNICEF-u. Także takiej organizacji pozarządowej, która dosyć sporo wnosi dobrego do naszego świata. Gdybyśmy mieli skupić się na samym Marcinie, no to jest on absolwentem Uniwersytetu Warszawskiego, a w obszarze jego kompetencji no to jest cały świat Call i Contact Center. Jest on zarówno doradcą, jest znawcą tematu, no i jednym z najważniejszych menadżerów polskiego świata call center. Ja miałem wielokrotnie możliwość rozmawiania z Marcinem na temat tego, jaka jest kondycja branży Call Contact Center, w którym kierunku to zmierza, w jakim obszarze w tej chwili ten sektor spotyka się z różnego typu wyzwaniami. I to były rozmowy na przestrzeni kilku ostatnich lat, w związku z czym widzę mniej więcej, jak ten sektor się rozwija, a Marcin jest dla mnie jednym z głównych źródeł danych odnośnie kondycji, stanu rozwoju branży, jaką jest Call Contact Center. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Jeżeli lubicie słuchać radia, jeżeli lubicie słuchać podcastów, jeżeli fascynujecie się barwą ludzkiego głosu, to barwą głosu Marcina będziecie zachwyceni. Jest to człowiek o radiowym głosie. Uwielbiam go słuchać. Także to jest coś niesamowitego, jak można mieć barwę głosu dostosowaną też do bardzo ciekawego sposobu wysławiania się i mówienia. Polecam Wam wysłuchanie jakiejkolwiek prelekcji w udziale, z udziałem Marcina, albo po prostu zadzwońcie do niego, pogadajcie o biznesie Call Contact Center i zobaczycie, w jaki sposób ta rozmowa się Wam potoczy i jak zachwycicie się jego barwą głosu. Chciałbym powiedzieć Wam, że świat Call Contact Center dosyć mocno przeszedł już zmiany na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu, a nawet już prawie trzydziestu lat, bo to mniej więcej tyle ten sektor w Polsce się rozwija. I jest niewielu ludzi, którzy z ogromną fascynacją i oddaniem tym tematem się w Polsce zajmują, a z drugiej strony wcale niekoniecznie pchają się na pierwsze strony gazet. Raczej skupiają się na tym, żeby ten biznes się dobrze rozwijał, dobrze się kręcił, żeby klienci tego sektora dokładnie wiedzieli, na co mogą liczyć, jeśli chodzi o wsparcie ze strony dostawców usług typu Call Contact Center, albo także i zarządzania bazami danych i tworzenia leadów. No i tutaj Marcin jest jedną z takich osób, które w Polsce absolutnie są w czołówce. Jeżeli to, to jest obszar wiedzy, obszar kompetencji, których poszukujecie, to zapraszam Was do kontaktu z Marcinem i zobaczycie, że wiedza Wasza będzie uzupełniona o znakomite dane i fachową wiedzę, którą Marcin Łukasik z firmy Unicall będzie mógł Wam dostarczyć. Do końca dzisiejszego odcinka zostało nam kilkadziesiąt sekund, więc jak zwykle powiem Wam, że oczywiście o naszym bohaterze, którym jest dzisiaj Marcin Łukasik, dowiecie się nieco więcej z linków, które Wam zamieszczę do tego odcinka. Po pierwsze zamieszczę Wam link do jego profilu na LinkedInie, ale dam też linki do firmy Unicall i firmy Raccoon Search, abyście zobaczyli, co właśnie w swoich kompetencjach ma Marcin i firmy, w których pracuje. No to co? Stawiamy kropeczkę, idziemy do samego końca dzisiejszej audycji. Na koniec jeszcze dodam, że firma Unicall jest w klubie Pro Progressio, jest członkiem klubu Pro Progressio i to dzięki temu my też mamy dostęp do wiedzy, co się ciekawego dzieje w świecie Call Contact Center. No, za dziś Wam dziękuję serdecznie za tą uwagę. Bądźcie zdrowi, uważajcie na kontakty z innymi osobami. Jeżeli pracujecie w domu, no to życzę Wam, aby ta praca przebiegała pomyślnie, sprawnie i bez większych kłopotów. Zapamiętajcie też o tym, aby zasubskrybować mój podcast, bo codziennie dowiecie się z niego różnych ciekawych rzeczy, tematów, które są związane ze światem nowoczesnych usług dla biznesu. Tymczasem jeszcze raz podziękowania serdeczne. Ja nazywam się Wiktor Doktór, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!